Dzień dobry. Jesteś rodzicem nastolatka? To zobacz, co mam. Okulary Nano Vista. Pokazałabym na jakimś modelu, ale wszyscy potencjalni w tej chwili są w szkole, więc spróbuję przymierzyć na siebie. Okulary praktycznie w różnych kolorach i modelach, w różnych wzorach i fasonach. Dla dziewczyn, dla chłopaków. I są praktycznie niezniszczalne. Chcesz zobaczyć? Proszę bardzo. Jestem przekonana jako mama nastolatka, że dzieci w tym wieku zdecydowanie bardziej masakrują okulary niż nawet niemowlęta. Więc to jest idealny model, ale to, to nie wszystko. Zobacz teraz to. Mamy bardzo elastyczne zauszniki. Pach, zausznika nie ma. Pach, zausznika nie ma. I co teraz? Idziemy na lekcję W F-u, idziemy na rower, idziemy na rolki, zakładamy gumę. Jest front, jest guma, zakładamy. Możemy iść albo na W F, albo na różnego rodzaju aktywności fizyczne. Bez problemu z powrotem zakładamy zauszniki. I wcale nie my musimy to robić, może to robić nasz syn, córka. Zachęcam zwłaszcza dziewczyny do tych opraw, dlatego że są mega kolorowe i mogą być wykorzystywane na lekcje W F-u, więc, y, można wyglądać ładnie, można być, y, czuć się bezpiecznie, zwłaszcza dlatego, że mając korekcję na przykład plus cztery, minus pięć, bardzo jest ważne, żeby podczas aktywności fizycznej widzieć, co się robi, albo wiedzieć, przez jakiego kozła się skacze. A jak widać, nie tylko na dzieci, nie tylko na młodzież te okulary pasują. Więcej szczegółów na moim blogu optishop myślnik blog kropka com. Zapraszam do lektury i do zakupu okulary Nano Vista. Pamiętaj, Nano Vista. To cześć!